Mirella Jaworska. Noc. Najwygodniejsza dla ślepców, których dzień ściska dotyk, a sen traci bicie zegara. Najkrótsza dla zmartwychwstałych, którym krew przydaje skrzydeł. Najśmielsza dla kochanków stojących w progach sypialni swych ciał. Najdłuższa dla zamykających się dni na ostatnie spotkania, jak przeczytane książki. Bezbronna jest noc wobec nas. Czytał Bogdan Dmowski.